Wiosna w pełni. Tego nie można przeoczyć. Po długim okresie zimowego letargu dosłownie na każdym kroku widać i słychać radośnie budzącą się do życia przyrodę.
Pierwsze do lęgów przystępują u nas zazwyczaj dziuplaki, jeżeli chodzi o takie gatunki typowo miejskie, bogatka, sikora, sikora modraszka, szpaki również, a wcześniej zaczyna też sroka, co jest takim gatunkiem charakterystycznym dla krajobrazu już miejskiego.
Nie tylko ptactwo na wiosnę wije gniazda. To również czas, kiedy ludzie rozpoczynają prace budowlane. Konflikt rodzi się wówczas, kiedy na drodze do realizacji naszych planów stoją zamieszkałe drzewa, które chcemy usunąć. Czas lęgowy bywa zmienny, a to dodatkowo komplikuje sprawę.
Mieliśmy na przykład sytuację, w której chciano wycinać drzewa, wzięto nawet ornitologa, który sprawdził, że nic nie ma. Natomiast dzień później okazało się, że już dziupla jest zajęta przez sikorę i nawet na miejsce przyszedł ten ornitolog, który powiedział, no wczoraj tu byłem i nie było, dzisiaj jestem, no rzeczywiście jest.
Mamy pecha? Czy to rzeczywiście oznacza, że nie można ciąć? Sprawę wyjaśnia Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Olsztynie.
Sama wycinka drzew w sezonie lęgowym nie jest nigdzie zakazana. Znaczy żadna ustawa tego nie zakazuje. Ale mamy szereg zakazów obowiązujących właśnie w stosunku do tych gatunków chronionych ptaków. Czyli na przykład płoszenia, niepokojenia, niszczenia siedlisk tych gatunków. I to z kolei jest wykroczeniem. My na potrzeby <clears throat> swoich postępowań przyjęliśmy ten okres, bo gdzieś trzeba postawić kropkę na początku i na końcu. Postawiliśmy ją z dniem 1 marca, zakończyliśmy z dniem 31 sierpnia, czyli krótko mówiąc od 1 września do końca lutego można ciąć. Natomiast wiele samorządów też w naszym województwie ten okres jeszcze przedłużyło do 15 października. Czyli można powiedzieć umownie, że on trwa od 1 marca do 15 października.
Jak podają specjaliści, w Polsce większość ptaków jest pod ochroną.
Są oczywiście wyjątki, gatunki łowne, kaczki, gołąb grzywacz, który jest bardzo częstym gościem terenów miejskich. Jednak nawet wtedy jest ustawa o ochronie zwierząt, ich siedlisk jaj nie można niszczyć, nie, w tym okresie.
Wycinka w okresie lęgowym jest zawsze ryzykowna i raczej odradzana.
Zazwyczaj jak ktoś chce ciąć w sezonie lęgowym, to się słyszy taki tekst, że u mnie gniazd nie ma, u mnie ptaków nie ma. Natomiast ważne jest to, że w ustawie jest również zakaz niszczenia siedlisk, a to siedlisko jest również miejscem żerowania i odpoczynku ptactwa. I często widzi się, że na przykład wycięto drzewa, przyjeżdża się w to miejsce, a te ptaki z racji tego, że są przyzwyczajone, że tam żerowały, właśnie na tych ściętych drzewach czy krzewach siedzą, prawda? Więc został naruszony w tym przypadku zakaz niszczenia siedlisk, pomimo tego, że de facto nie mieliśmy tam żadnych gniazd.
Jeżeli mimo to chcemy wyciąć drzewo, należy to zgłosić w gminie, która dokona miejscowych oględzin. Warto również zabezpieczyć się ekspertyzą ornitologiczną stwierdzającą brak ptaków.
W przypadku, gdy nie ma, wycinamy, a w przypadku, gdy są, Postępowanie się zawiesza i występuje się do nas z wnioskiem o wyrażenie zgody na zniszczenie siedlisk, gniazd.
W przypadku wycięcia drzewa bez zezwolenia karę administracyjną nakłada wójt, burmistrz bądź prezydent miasta. Zniszczenie gniazd czy siedlisk ptaków to wykroczenie. Postępowanie w tej sprawie prowadzi policja.